W dzisiejszym odcinku zobaczycie: Denis Załęcki kieruje autem z telefonem w ręku, wyjaśnia, kim jest e-konfident, opowiada o dziwnych, niedobrych ludziach zakładających fundację, kim jest Papudrun.
Też, też nie jestem jakimś zwykłym papudrudem.
Będzie też o toksycznej relacji, rodzić dziecko i dlaczego pani z lodziarni musi mieć się na baczności.
Może nagramy panią, co? Która nam nie chciała dać cukierek, co dla ciebie? Pokażemy światu? Co to za niedobra pani była?
Zacznijmy od materiału High League, dzień z Denisem Załęckim.
No.
High League pokazuje Denisa Załęckiego podczas popełniania wykroczenia drogowego.
Nie, już teraz już mam swój, już co ty? Już właśnie.
Jest to duże niedopatrzenie organizacji High League. Ten, kto montował ten materiał, powinien przewidzieć, że może to zaszkodzić Denisowi, bo kto wrzuca do internetu dowód z popełnienia wykroczenia drogowego? Czy High League zachował się jak e-konfident, pokazując popełnianie wykroczenia drogowego? Dajcie znać w komentarzu.
Alan jest y, internetowym e-konfidentem tak zwanym. Jest to nowa moda tych właśnie kurwa gwiazdek internetu, pseudogwiazdek internetu, patocelebrytów, o, takim jakim jest Alan. Co no kurwa, rozpierdoli się publicznie, że Amadeusz Ferrari przyłożył komu, komuś nóż do gardła, tam gdzieś igoś leży pod respiratorem y, w ciężkim stanie, gdzieś w szpitalu. To jest kurwa pchanie się, pchanie na przypał, tak? Na pewno policja się tym zainteresowała, no i na pewno doczekiwała tej sprawy, tak? Dlatego jest taka moda e-konfident, właśnie i Alan należy do tej grupy. Kubiszyn zachowuje się równie tak samo jak Alan, sprzedał publicznie szeligę, że zażywa sterydy, także możecie sami sobie to stwierdzić, jaki jest kurwa Kubiszyn.
Ta definicja była nam bardzo potrzebna, aby zrozumieć wywiad Denisa z panem Pawłowskim. Denis powiedział: znam wielu ludzi, niedobrych ludzi, którzy zakładają fundacje, aby na krzywdzie innych zarabiać pieniądze. Powiedział też, że jest to bardzo złe i tego nie popiera.
Na czym stoimy z tą kwestią wpłacenia pieniędzy? Ale on też chyba podważył, zakwestionował te wyniki.
Słuchaj, bo
Powiedział,
nie wpłacił tych pieniędzy i nie wpłaci. Chociaż powiem Ci tak, yy, znam wielu ludzi, niedobrych ludzi, bo uważam ich za niedobrych ludzi, którzy zakładają fundacje, swoje fundacje, yy, na krzywdzie innych zarabiają pieniądze, to jest bardzo złe, nigdy, to ja, ja, ja czegoś takiego nie toleruję.
What? Bro, what are you talking about, man?
Na przykład taki Alan, moim zdaniem, yy, wziąłby sobie jakiegoś kolegę, wpłaciłby sobie tam dychę i ten kolega mu piątkę na przykład oddał, rozumiesz? To jest kurwa pchanie się, pchanie na przypał, tak? Na pewno policja się tym zainteresowała, no i na pewno doczekiwała tej sprawy, tak? Także e-konfident kurwa następny się robi.
Ja jednak chciałbym dowiedzieć się nieco więcej na temat tych fundacji i niedobrych ludzi, których zna Denis. Kim oni są i co to za fundacje? Podchodzi to pod e-konfidenctwo, ale przecież Denis twierdził, że jest to złe i tego nie popiera. I chyba jest coś na rzeczy, skoro sam o tym mówi. A jeśli nie jest to prawdą, to Denis okaże się farmazonem. E-konfident czy farmazon, tu nie ma dobrego wyboru. Zatem czekam na wyjaśnienia, Denis. Tylko nie mów, że ktoś cię źle zrozumiał lub że ludzie nie mają mózgu, bo to będzie słabe tłumaczenie.
No, słuchaj, powiem Ci tak, no żyjemy w takim kraju, że naprawdę sporo osób No kurwa, no nie ma mózgu, nie? Ale nie wiem, czy nie ma mózgu, czy po prostu tak mnie bardzo nie lubią, że tak bardzo chcą mnie skompromitować w internecie. No, no to jest do pierwszego spotkania wszystko, no ale no co, no gość, gość ma po prostu obsesję na moim punkcie, nie? Tak jak wielu innych nagrywają na mnie filmiki, TikToki, no po prostu wiedzą, że się moja, moje imię, czy nazwisko, czy ksywka klika dobrze, wyświetlenia jakieś tam robię w miarę dobre, no i wiesz, no i kurwa, no, obsesję mają, co mam ci więcej powiedzieć, mają obsesję i tyle. Ale spoko, fame, mogą fame robić, mi to nie przeszkadza, zasięgi się zgadzają, to chyba najważniejsze.
Z mojej strony nie ma złej krwi, Denis. Podsumowałem tylko kilka twoich wypowiedzi, które przeszły bez szerszego echa. Historia z lodziarni ma osiemset czterdzieści tysięcy odsłon. Powiedz mi, jak ma się czuć osoba, która cię obsługiwała? Zrozum, patocelebryto, że świat nie kręci się wokół twojej osoby. Mogłeś tą sytuację załagodzić na wiele sposobów, ale ubodło cię, że nie poszło po twojej myśli.
Może nagramy panią, co? Która nam nie chciała dać cukierek, co dla ciebie? Pokażemy światu? Co to za niedobra pani była?
Nie tutaj, to ta pani.
Byłem z mamą na lodach i, i zapomniałem posypki dokupić, nie? I baba powiedziała, że jej nie dosypię, nie? Ja mówię, pani spyta, to jest mała dziewczynka, coś pani dosypie, ja pani dopłacę, nie wiem, ile trzeba, pięć czy dziesięć złotych. Ona mówi, że nie, że będę musiał jeszcze jednego loda kupić, nie? A ja mówię, to ci pani jej dosypie, mówię, co za problem pani robi, nie? A ona, że nie, że nie może. A mówię, ma pani tyle posypki obok siebie, to jest takie malutkie kuleczki były, nie? A, a ona mówi, że, że nie, że nie może i, i tyle w temacie. A mówię, nie jest pani żal takiego małego dziecka, jak dziewczynki jak płacze? Ona, nie, nie jest mi żal, nie mogę i tyle. Słuchaj, to za Franca?
Źle mnie
Ludzie odbierają. Po prostu każdy już mówi, ten Denis jest zły, co on nim powie, wszystko jest źle, wszystko jest źle. Wszystko, naprawdę wszystko.
Wszystko jest źle.
Widzę też, że traktujesz swoją córkę jak księżniczkę i niczego jej nie odmawiasz. Każdy rodzic przechodził etap pierwszego dziecka, kiedy zrobiłby dla niego wszystko. To jest zrozumiałe. Jednak jako osoba znana musisz pamiętać, że twoje wypowiedzi będą w internecie na długo, a twoja córka po jakimś czasie będzie mogła to obejrzeć. Wypowiadając się na jej temat, nawet w dobrych intencjach, może się to odbić negatywnie na waszych relacjach w przyszłości. Weź to pod uwagę.
Ja zadałem to pytanie twojemu tacie podczas rundek z nim, czy, czy on chciałby, żebyś ty wychowywał swoją córkę tak jak on wychowywał ciebie. I on powiedział, że, że absolutnie nie, że uważa, że to jest zupełnie co innego i że to trzeba rozgraniczyć, inaczej jakby wychowywać chłopaka, dziewczynę.
No nie, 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 nie. Nie.
Jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy ty byś chciał, żeby na przykład twoja córka żyła wedle podobnych zasad? Czy chciałbyś też, no bo jakby wiesz, to, to wszystko opiera się o pewien kręgosłup moralny.
A kobieta to ma być, yy, no kurwa, swoją córeczkę na, na dziewczynę, na damę, na dziewczynę z klasą, rozumiesz, z zasadami, która nie będzie chodziła i nie będzie, wiesz, pierwszemu lepszemu, kurczę, Za, za przeproszenie powiem, dawała dupy, no, no nie. Ja swoją córeczkę wychowam na księżniczkę, rozumiesz, która będzie wiedziała, że trzeba się szanować, no, no bo tak ją później miasto będzie postrzegało jako no taką, wiesz, pierwszą lepszą, a ja na to na pewno nie pozwolę.
No i wiesz, jak będzie. Jak...
Także wiesz,
Ostatni temat tego materiału o Denisie Załęckim to słowo papudrun.
troszeczkę innymi też zasadami, no ale myślę, że jestem przy tym szczery, jestem przy tym, przy tym jestem honorowy, jestem sobą, rozumiesz?
Nie wiedziałem, czy to gwara, idiolekt, czy grypsera.
Także jak młodzi biorą ze mnie przykład, to na pewno wiedzą, wiedzą, że też, też nie jestem jakimś zwykłym papudrudem, rozumiesz, z ulicy, który se pierdoli, byle se popierdolić.
Pawłowski udał, że zrozumiał, ale nie zrozumiał.
Nie wiem, czy rozumiesz, co mówię.
Mhm.
Informacji na ten temat jest mało, ale te, które znalazłem, pochodzą z okolicy Torunia, z Chełmna. Znaczenie tego słowa to partacz, człowiek, który nie zna się na robocie. Podsumowując ten materiał, Denis jest pełen sprzeczności. Jako młody samiec obsikuje każdy krzak, aby zaznaczyć swoje terytorium. Jest w nim potencjał i widać, że nie chce już być negatywnym.
Czyli mówiąc krótko, nie chcę być już dłużej negatywny.
Życzę mu wszystkiego najlepszego i żeby hormon wzrostu podziałał też na I Q. Proponuję mniej bić teścia, więcej meliski i wszystko będzie dobrze.